Normalnie, nienormalni.
Bez skryptu.
Bez skryptu.
Bez skryptu.
Kuba Kacprzak.
Grzegorz Krawczyk. Zawsze się przedstawiamy się przed bez skryptu?
Normalnie, nienormalni. Właśnie chyba nigdy się nie przedstawialiśmy na bez skryptu, nie?
No właśnie, bez sensu.
A więc może ktoś ogląda tylko bez skryptu i nie wie, kim jesteśmy tak naprawdę.
Od nowa. Może o to chodziło. Byliśmy anonimowi częściowo.
No teraz widzisz, zwłaszcza, że tutaj akurat w tym formacie to są mniej poprawne treści, no.
Zepsułeś wszystko. A kiedy mam poprawne? <laughs>
My jeszcze mniej poprawne. Zanim zaczniemy, chciałbym podziękować w naszym wspólnym imieniu Jezusowi Chrystusowi.
Czekam.
Już.
<laughs>
Bo <laughs> taki nick nosił użytkownik. <laughs> Taki...
Okej, dobra. <laughs> Już wiem ten od dźwięku, tak?
<laughs> Tak. Który sprawił, że teraz słyszycie nas tak wspaniale. My siebie słyszymy normalnie, jak zwykle, ale później ścieżka dźwiękowa wchodzi w taki mikser i on sprawia, że brzmimy bardziej radiowo.
Tak?
Tak, już to sprawdzałem. Już od poprzedniego odcinka prawdopodobnie to już słychać, więc no, w sensie nie od tych, które u nas wyszły, od tych, które u nich wyszły. No.
Rozumiem. Pokazały się w necie.
Więc już od poprzedniego. No. Mhm.
A to widzisz, muszę sobie chwilkę przesłuchać, za dużo.
Bardzo fajnie. Mówi, że Jezus Chrystus właśnie powiedział mi, że użytkownik na swój sposób, kanał taki często komentuje nasze filmy, także dziękujemy serdecznie, polecamy.
Dziękujemy w takim wypadku.
Wysłałem mu w podzięce kubek wypełniony śliwkami w czekoladzie. <laughs> Że sąsiad odbierał i potem były dziwne miny, jak było napisane na paczce i że to do niego prawdopodobnie. W sensie Jezus Chrystus było zaadresowane. No.
<laughs> Może nie wiesz, ma Jezus. Zaczną się pielgrzymki do niego. <laughs> Rozpowie na wsi.
Teraz się zacznie, zaraz niedługo usłyszymy o jakichś nowych objawieniach.
Niech robi dużo tostów, może na któryś mu wyjdzie. <laughs>
No super, chyba przyszedł czas na największe wydarzenie w historii kanału Bez Skryptu, czyli unboxing.
A, no tak.
Bo w poprzednim odcinku skończyło się na nierozstrzygniętym pojedynku Białego Michałka ze śliwką w czekoladzie. I na...
I okazało się, że nasi sąsiedzi ze wschodu robią coś, co jest miksem.
No.
<laughs>
Coś, co jest miksem. Mhm. I mamy tutaj... Bez reklamy, bez reklamy. Czekaj, żeby nie było widać.
Wszędzie będzie widać.
Teraz nie widać. Nic nie widać.
A więc śliwki w białej czekoladzie. <laughs> Tak agresywnie?
Stestujmy. <laughs> Stestujmy. Moi drodzy. O, historyczny moment.
Ach.
No jest biała. Jest biała. Ewidentnie. Jak Europa.
Może to jest ser pleśniowy. <laughs> Pachnie słodko.
Dosyć krucha.
Czy to taka cała śliwka, po prostu w czekoladzie takiej.
Cała śliwka, no. Bez żadnych tych pomiędzy nadzieniowych.
Dla nadzienia zawsze.
Wschodnie cukierki często są bardzo dobre.
Ta jest właśnie mało słodka.
Mało słodka, dosyć fajnie, bo jak była bardzo słodka, to ta czekolada jakby już byłoby za mocno, nie?
Bliżej mikrofonu.
Miałem pewne obawy, że to może być nietrafiony pomysł, ale podoba mi się.
Znaczy jest ok.
Jest okej.
Podoba mi się, że jest mało słodka.
No.
Ale wolę nasze.
Nie jestem pewien, czy jest lepsza od ciemnej.
Wydaje mi się, że nie. Jest dobra.
Ale jest naprawdę spoko.
Ciekawa. No.
No.
Śliwka suszona ametyst. Tak się nazywa.
Bardzo dobra, nie, naprawdę bardzo spoko. Natomiast, no to
Coś innego.
nie sprawiło, że moje kubki smakowe się wywlekły na drugą stronę.
Nie, no tak. Dobra. Można spokojnie jeść.
Polecamy.
Możemy polecić. Gdzie to robią?
Ametyst.
Ukraina.
Ukraina. Prawdopodobnie śliwka w białej czekoladzie to jest największy wkład Ukraińców w kulturę Europy. <laughs> Mogę już dzisiaj <laughs> taki statement tutaj wypowiedzieć.
<laughs>
Nie, bardzo, bardzo dobre, spoko.
Najlepszy towar eksportowy obok dronów.
<laughs> Ale zostawiam też pole do popisu.
<laughs>
Na pewno można to zrobić jeszcze mocniej. Jestem pewien, że można by to zrobić jeszcze mocniej.
My byśmy to jeszcze... Tak jak trochę nadzienia byłoby fajne.
Ja bym coś właśnie z tym nadzieniem tam umieścił, no nie?
Tak, tak.
Także, no dobrze.
Jeszcze, czyli dobrze, jest miejsce na naszą produkcję <laughs> na rynku.
Cieszę się, bo jest miejsce na własne produkcje.
To tylko kwestia czasu, proszę Państwa.
Ja bym w ogóle dodał odrobinę białeczka po prostu do tych śliwek, żeby
Żeby były takie fit.
były fit, no. Ogólnie, no wiesz, fajnie jakby były na przykład na ksylitolu zamiast na cukrze.
No.
Albo na erytrolu,
I na oleju MCT.
oleju MCT. Ale jak już jest, wiesz, no jak jest z proteiną, to możesz to sprzedawać jako suplement diety, <laughs> a nie jako słodycze.
Tak, i o to chodzi.
I o to chodzi.
I cena wyższa.
Cena wyższa, być może mniej ten, chyba mniej, nie wiem, czy nawet nie podlega mniejszej ilości jakiejś tam kontroli organizacji.
I sumienie mniej boli jak tego, co je. No z tego co wiem, nie wiem, czy to się zmieniło, ale wiem, że już niedawno było tak, że w suplementach to tylko trzeba było mieć założony skład i założone działanie.
A jak zamiast kreatyny była mąka, no to założyliśmy, ale nie wyszło. <laughs>
Ale ciągle ten, co chwilę jakieś afery wyskakują, jeśli o to chodzi.
Teraz ostatnio słyszałem, że za jakiś radioaktywny, coś mi się wyświetliło na Insta, że jakieś dwie firmy.
Jim Beam. Jim Beam, kupuję od nich czasami sprzęt, a suplementów jeszcze nie kupowałem i chyba...
To czeska czy słowacka, tak? Jakoś.
Co?
Czy to jest czeska albo słowacka firma?
Nie wiem. Nie wiem.
No właśnie widziałem, że jakaś właśnie czeska czy słowacka.
Tak pisane śmiesznie, bo Jim Beam się kojarzy z tym whisky, nie? Ale to jest Jim Beam.
No. No. Ta, że właśnie ona i ten też jeden z polskich.
All Nutrition?
Tak, chyba tak.
Chyba All Nutrition. Nie chcę tutaj... Sprawdźcie, albo SFD.
A SFD? Ale to chyba jedno samo, SFD All Nutrition czy jakoś tak.
Ale przecież głośno było ten, ile?
No wcześniej była kreatyna.
Z 2 lata temu kreatyna od KFD to była, czy od SFD?
Ta. Nie, chyba nie. Chyba też od SFD.
Od SFD. 2 lata temu kreatyna od SFD była z rtęcią, także no nie wiem, co się dzieje tam w procesie produkcji.
Tak. Chyba od SFD, by nie było.
Tak.
Allegedly. <laughs> Nie pamiętam, bo się literki mogą się mieszać.
Sprawdźcie sobie. Nie chcę nikomu tutaj oczerniać.
A tak, a teraz z kolei coś radioaktywnego tam.
Mhm.
Bywa, no.
Także nieważne, czy tak naprawdę już nie ma co się przejmować. Możesz walić co chcesz.
Ale może się pojawi jakiś Hulk. Może to specjalnie, może lepiej działa.
Taki dobity.
No.
To by było.
No był taki gość kiedyś, pewnie o tym omówię w podcaście, który był jakimś tam naukowcem w Stanach od energii nuklearnej, który tam pluton chyba na żywca połykał czy coś. Powiedział, że to wcale nie szkodzi, że to ściema.
I co się stało dalej?
Nie no, dożył jakiś tam lat takich nie strasznie krótkich, nie tam, nie mówię, że 120 żył, ale nie wiem, czy umarł na raka akurat, no ale to większość umiera na raka, <laughs> więc takie czasy, no.
Aha. No. No. Takie czasy. Teraz jest taki ten, jest taki gość chyba Israeli Hulk? Izrael, albo Iran, nie, sorry.
Iranian Hulk.
Iranian Hulk, Iranian Hulk.
Taki, co taki ubrany jest, to jest...
Ja nie wiem, czy on jest taki napompowany, bo nawet jak, bo gościu nie wygląda, jakby był umięśniony, wygląda, jakby był po prostu jednym wielkim spaślakiem. O, cóż za niepoprawność polityczna. <laughs> Jak był bardzo ciało pozytywny. I ten, i... No nie wiem, czy on jest taki ubrany, czy on jest jeszcze nadmuchany czymś, bo to aż śmiesznie wygląda.
Nie, no chyba jakieś ma stroje takie, chyba pod tymi swoimi wdziankami ma jakieś pewnie. No są jakieś takie, a to wiesz, te zdjęcia wrzucają.
No to aż śmiesznie głupio. Mhm.
Wiesz, wszystko można zrobić na Photoshopie. No nie, no.
Żyjemy w czasach, gdzie tego rodzaju ludzie robią bardzo błyskawiczną wręcz karierę w social mediach po prostu, że wiesz, że wystarczy ci jeden filmik pójdzie i tam ci nabija wyświetleń.
Ta, no jeden viral pójdzie i...
Oglądacie właśnie kanał Normalnie Nienormalni. Pamiętajcie o zostawieniu łapy w górę oraz subskrypcji.
Komentujcie, piszcie, co wam się podoba, jakich gości chcielibyście zobaczyć, jakie tematy was interesują.
W Polsce jest taki gościu ciekawy, RJ Bull, nie wiem, czy kojarzysz?
Nie.
To jest ten gościu, co skakał na skakance ze sztangą przywiązaną. To już na pewno widziałeś ten filmik.
A, no widziałem, tak.
I robi tam różne inne rzeczy, jakieś właśnie wyciskanie ławeczki z wyciskającym na niej gościem.
<laughs> Rozumiem.
I tym podobne. Ale to jest fajnie, bo to no, jakby wiesz, to może to nie jest najbardziej rozsądne, <laughs> ale świadczy jednak o no, wielkiej sile, no nie?
Ale właśnie ciekawie wygląda. Tak. <laughs>
Więc różne ludzie mają pomysły na siebie, jak widać, my też.
Mają.
Testerzy śliwek w czekoladzie.
Na razie jednego produktu.
Stworzyliśmy arenę do pojedynków.
Bo to w ogóle wiesz, jak zrobimy ten nasz, jak zrobimy, w ogóle to by trzeba było zrobić tak, że wybrać ileś tam typów cukierków, no bo wiele jest takich jak Michałki, że jest z kilkunastu producentów, którzy je produkują i każdy smakuje inaczej.
No.
Więc najpierw trzeba by wewnątrz takiej grupy wyłonić zwycięzcę, potem właśnie ze śliwek w czekoladzie wyłonić zwycięzcę, i tak z innych, z jakichś tam irysów wyłonić smak zwycięzcę i dopiero potem stawiać w szranki.
Mhm.
Najpierw w klubie muszą się wybić.
Ale skąd wiesz, że no, na przykład tutaj postawisz teraz, że krówka krucha wygrywa z krówką ciągutką, ale być może gdzieś tam dwa levele drabinki wyżej ta ciągutka by jednak pokonała kogoś, kogo nie pokonała krucha.
No ta, to w sportach walki nie ma matematyki.
Wiesz. To jest kamień, kamień, papier, nożyce, no nie? A nie...
No słuchaj, w systemie turniejowym rzadko dwóch najlepszych się spotka w finale, nie?
Niestety, tak jest, no.
<laughs> Często spotkałem się wcześniej. Co zrobić, no. Krówka może mieć gorszy dzień i przegrać z Irysem. <laughs>
Ale jakby to jeszcze, wiesz, ubrać w odpowiednią otoczkę, światła, komentator sportowy, taki jakiś ten Juraś Jurkowski, co będzie się darł. On ten, co zbudował swoją karierę na krzykach, jak to było w którymś tam roście jego, że o, kłopoty krówki, masakra! <laughs>
Chyba się trochę za bardzo ciągnie. <laughs> O, skleiła ryja. <laughs>
O. To by mogło się, to by mogło pójść.
Zawodnik się dusi, dusi się krówką.
To by mogło pójść. To ty mi wysłałeś tego testera kebabów, w sensie komentarz do testera kebabów, no.
Ta, tego komika, co tam się śmiał.
Mhm. Bartosz Walos chyba o tym opowiadał.
Chyba tak.
Tak.
Bardzo fajnie opowiadał.
No. To jest twoja jedyna <laughs> umiejętność życiowa, to jest w stanie stwierdzić, czy coś jest dobre, czy coś nie jest dobre i na tym budujesz swoją karierę.
Ta. <laughs>
Hmm?
No ale widzisz, ludzie to oglądają. Zrobimy jakiś... Jak mam bez skryptu, bo jeszcze będziemy mieli trzeci zestaw. Kuba i Grześ jedzą.
Kuba i Grześ wiedzą.
<laughs> Jedz z nami. <laughs>
I tak w strojach Cezara byśmy mogli występować, za każdym razem, tak wiesz, prześcieradło, wieniec laurowy. Tylko...
I na koniec <laughs> Wogóra.
No.
No jest jakiś pomysł.
Nie, chyba nie. <laughs>
Znaczy no jest pomysł, tylko byśmy wyglądali potem. Chyba żebyśmy zaczęli wprowadzać głodówki dwudniowe przy nagraniu.
No ale nie. To proteinowe. Proteinowe.
Albo byśmy jedli tylko proteinowe żarcie.
Mhm.
Fit.
Widziałem ostatnio...
Słodycze fit.
Ogólnie jest masło orzechowe proteinowe z dodatkiem białka WPC 80 i jest bardzo smaczne.
Jest. Dobre jest. Dobre jest. Jest. Potwierdzam.
Lubię. Ale widziałem ostatnio masło orzechowe, gdzie było na etykietce masło orzechowe proteinowe i w składzie było po prostu 100% orzechy. Chodzi o to, że w momencie, kiedy samo makro orzechów sprawia, że one już się kwalifikują jako produkt białkowy. I to wystarczy.
Aha, no tak.
Więc wystarczy, że po prostu dajesz na etykietce
No to tak jak masz, wiesz, żelki bezglutenowe. <laughs> No znajdź mi żelki glutenowe.
no.
<laughs> Skąd się znaleźć gluten w żelkach, nie?
No i spoko. I mamy.
No i to jest właśnie takie...
No i to i dzięki temu, że masz napis proteinowy albo bezglutenowy, to już jest cena 150%, nie?
A ktoś tam kupi, a. Jak ktoś jest nieogarnięty, z
Tak jajka można po prostu, jajka sprzedawać, jajka proteinowe, specjalne jajka.
jajka proteinowe. Wysokobiałkowe jajka.
No. Poprzednio były niepełnowartościowe. W naszych żółtkach jest więcej białka niż w twoim białku. <laughs>
<laughs> Nasze żółtka są bardziej żółte niż twoje białko.
Też.
<laughs>
Można by tak robić.
Nasza kura szybciej biega od ciebie.
Kurde, szczerze mówiąc spodziewałem się, że to będzie bardziej spektakularne, że to będzie jakiś taki no żeby wybuchnie mi głowa.
Nie, to jest takie... To nie to nie jest taki. To jest taki, że właśnie byś sobie mógł to iść podjadać i byś tak nie odnotował specjalnie.
Czyli o tyle dobrze, że można się tym najeść, tak? Czyli...
Tak, to jest taki słodycz, jak ja lubię, można się tym najeść. <laughs>
Mhm. Nie musi być deserem, może być zamiast posiłku.
Tak, no, dokładnie. Trzeba sprawdzić tylko makro i...
Tak.
<laughs> Zresztą widać po mnie, że to makro tak średnio sprawdzam.
Mm.
<laughs> Polewia cukiernicza biała, 30%. Czym jest? O, w nawiasie całkowicie utwardzony tłuszcz roślinny. Na pewno to bardzo zdrowe, nie? Taki całkowicie utwardzony tłuszcz roślinny.
No tak.
Kurde, muszę kiedyś jakieś słodycze znaleźć, żeby to był jakiś tłuszczem zwierzęcym ci podsunąć przez przypadek.
Z tłuszczem zwierzęcym? Dlaczego taki jesteś podły?
<laughs> No nie wiem, to było śmieszne. Taki żarcik.
Dla kogo to by było śmieszne?
Białko 2,3 grama na 100. To chyba okej, nie? <laughs>
No dobra.
Ciekawe, czy są takie słodycze z tłuszczami zwierzęcymi.
Nie, myślę, że nie.
Taką można wypuścić serię.
Też podejrzewam, że pączki ewentualnie.
Beef Sweets. Są?
Pączki. Pączki chyba się na smalcu smażyło.
Tak, tak.
Nie?
Znaczy, no kiedyś tak się smażyło, ale czy tak smażą, no to wątpię, żeby piekarnie smażyły, czy pączkarnie na smalcu.
Mhm.
Ja to w sumie wszystko robię na masło, smalec albo jak się nazywa, z krowy?
Mleko.
<laughs> Tłuszcz. Tłuszcz bawoli.
To jest uj?
<laughs> No to się nazywa beef dripping, tak jest na opakowaniu?
Ma jakąś nazwę specjalną?
Jakoś tak.
Ja nie wiem w ogóle, o czym ty mówisz, to jest po prostu smalec.
Ale smalec to chyba ze świni.
Myślałem, że krowa też ma smalec, człowiek też ma smalec, to się tak nazywa.
Może nie wiem. No. Nie jestem ekspertem, nie skończyłem gastronomika.
Nie wiem.
Ja lubię jeść, ale niekoniecznie się znam na jedzeniu. <laughs> Jestem testerem.
No tak.
Znam się na praktyce, nie na teorii.
Dobra. Ja chyba jeszcze się jedną pokuszę. Żeby się utwierdzić w przekonaniu, czy jest to dobre, czy nie.
To ja też wezmę jeszcze jedną, żebyś nie było, że ty jesteś grubasem.
No. I co? Tym optymistycznym akcentem chyba zakończymy odcinek. Co ty na to?
Ale wolę nasze. Tak.
Co, jednak ten nacjonalizm.
Nacjonalizm wygrywał mnie.
A to są białe.
Maksiu, to są czarne bardzo.